Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
Godzina pierwsza, powoli zaczynają wpuszczać. Także się doczekałem, aczkolwiek powiem szczerze, że kilka godzin, ale mi się bardzo to dłużyło. Pierwsza godzina, o drugiej startuję, o godzinie 6 czasu dubajskiego będę na miejscu. Trzy wejścia do samolotu, różne strefy, ale co ciekawe, jest po pierwszej godzina do lotu, a my już wchodzimy do środka. Ja mam 71K, a gdzie dojdziemy, to zobaczymy. Mi się trafiło z oknem, co bardzo mnie cieszy, bo ostatnio do Dubaju jak leciałem, no ale wielkie skrzydła. To były... To siedziałem gdzieś indziej. Chociaż nie, w drugą stronę leciałem. No nie, trzeba się rozkładać powoli. Mam nadzieję, że nie będzie nikogo, że będę mógł spać na leżąco. Ostatnio taki miałem też lot. Co mi się podoba tutaj?
Just the bag, please, for takeoff and landing, either up, either under the seat, please.
Yes.
Yeah?
Yeah, for a moment, okay? No, także fajny jest ten, dużo nowych filmów. Już teraz widzę Woman King. Na pewno zobaczę. Także ja już wylądowałem. Jestem w Dubaju. Szukam tylko teraz jakiejś tablicy, <clears throat> gdzie jest moja walizka. Tam coś nie było, żeby nie nagrywać, ale chyba nie będą mieli nic przeciwko. Zresztą już 6 rano, to jeszcze może wszyscy śpią. Palmy, zobaczcie, jakie sufity. No w Phnompenh bida była. Tak porównując z dzisiejszego wyjazdu, bida Phnompenh. Później był No Bangkok, no to już mocno, o, z Warszawy samolot przyleciał. No a później, no tutaj już jesteśmy, to już jest na bogato lotnisko. No, zobaczcie tam jaki <laughs> wyświetlacz, duży monitor. Zaginany jak te telefony. Ale wygląda to całkiem nieźle. A my czekamy na walizki. Dobra, 2 godziny później moja walizka zaginęła. Przyleciała w ogóle innym samolotem, się okazało. Ale już jest. Wsiadam do taksówki. Trochę nerwów, trochę strachu. Ale jedziemy na osiedle, które zresztą ostatnio było pokazywane na moim kanale. Mamy linię do taksówek, a tam fajne wodospady, te fajne jakieś fontanny, wodospady. Wodospady to w Kambodży chyba. O, mamy nawet siedziska dla dzieci. Prezentuje się dosyć fajnie. To zresztą no Dubaj, no to wiadomo jak jest. Siadam i jadę. Tu here? No, także CamboLife Dubaj, Zjednoczone Emiraty Arabskie po raz kolejny. 8 rano już słoneczko wychodzi. Aczkolwiek jest dosyć chłodno w Emiratach, bo 20, poniżej nawet 20 stopni. Nie wiem, no ja akurat teraz siedzę w samochodzie, to wydaje mi się, że jest gorąco. Zresztą wczoraj przecież zacząłem podróż, o której wyjeżdżałem o 13:30 z Kampotu. Mamy teraz godzinę 8, no to już jest... Niedługo, niedługo będzie doba w podróży, no. A tu jeszcze możecie zobaczyć lotnisko. I same samoloty oczywiście Emirates. No powiem wam, że linia bardzo, bardzo fajna. Nie latałem nigdy już teraz ostatnio, no już trzeci raz chyba lecę, ale zawsze jedzonko, ta obsługa, no wiadomo za co się płaci. No nic, to by było chyba na tyle. Zostaję tutaj, jest dzisiaj 21, 24 mam lot powrotny, czyli no, Dubaj, Bangkok, Phnompenh, no i oczywiście Kampot, Kampot, Kampot najważniejszy. No zobaczcie jeszcze jakie piękne mieszkanka, woda się już z rana leje, tutaj meczecik, też niczego sobie. Ostatnim razem jak właśnie lądowałem, była noc, także No nie zrobiło takiego to wow, no ale szczerze powiedziawszy, no trzeba przyznać, no mają rozmach tutaj pieniądze, aczkolwiek to, co zobaczyłem o McDonaldzik, to, co zobaczyłem w Rijadzie, czyli stolicy Arabii Saudyjskiej, tam powiem wam szczerze, że też się dzieje i przez następne 5-10 lat no może ta stolica Arabii być jeszcze większa, jeszcze z większym rozmachem zrobiona niż Dubaj obecnie. Dobra, od mojego przyjazdu minęło już ze 2 godzinki, a ja wam pokażę taką ciekawostkę, bo jem, mili państwo, śledzia. Śledzia nie jest w śmietanie niestety, ale jest. A tam w kuchni jest Jeff Bezos.
I robi kaszankę. Z cebulką i boczek.
I robi kaszankę. I robi kaszankę nawet. Zajdziemy, zobaczymy. Dzień dobry, panie Jeffie.
Dzień dobry.
Dubajski Jeff Bezos.
Kaszaneczka.
Uuu, cebulka.
Oj, z cebulką. Chipsy z boczku.
Boczek. Chipsy z boczku.
Z polskiego boczku oczywiście.
Jest na bogato.
Bardzo dobrze.
Ja wracam do śledzia, a tutaj proszę bardzo, jeszcze sałateczka będzie. Na bogato śniadanie. 21 mamy dzisiaj stycznia.
Chiński Nowy Rok!
Chiński Nowy Rok. Także wszystkiego najlepszego z okazji Chińskiego Nowego Roku.
Wszystkiego najlepszego.
A na Chiński Nowy Rok Polacy jedzą śledzia. I kaszankę.
I explained to him we clean the wood, and I was there and I spoke with him about this. He said he can.
Co to jest za samochód?
Chevrolet Camaro.
Chevrolet Camaro.
Nie no, co ty.
Cabrio.
Polityk masz inne, tu masz dwie flagi, nie?
Mhm. Ładnie to wygląda. W ogóle dzisiaj ładna pogoda. Miało być zimno, a jednak ciepło.
No jest temperatura bardzo fajna.
Patrol. Słoneczny patrol.
My już jesteśmy w House of Crafters. Zaraz mnie zakurzą. A dokładnie zakurzy mnie Rupa. Chłopaki rzeźbią jakieś tematy. Także patrol ostatnimi czasy dołączył do firmy House of Crafters. Nie wiem, czy ja chyba będzie w filmach poprzednich, które jeszcze nie zmontowałem, ale powiem wam szczerze, że w środku też fajnie, skóra, fura, komura. Chłopaki widzę dzisiaj z drzwiami walczą. A reszta ekipy jest na montażu gdzieś w Dubaju. Zobaczcie, jakie wrota. Otwierać. Siedzimy, gadamy. Gramy na nerwach Fibi, bo to jest pies, wiecie, myśliwski, ona ma węch bardzo dobry. A tu mamy, proszę, w Dubaju polskie pierogi, to są jakie?
Dobra.
Nie, ukraińskie.
Polskie.
Polskie, o.
Czemu ukraińskie?
Pierogi polskie. A tutaj Marcin coś na grubo. Mięsiwo.
Halal.
Halal?
Halal.
Drugi talerz pierogów. Jeszcze większy, jeszcze ładniejszy. Też z serem?
Ruskie.
Ruskie. A Fibi już wsunęła z 5-6 pierogów. Także jej też podchodzą. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.